Ja mam pytanie odnoszące się do ostatnich wydarzeń. Mieliśmy eurowybory i w, mam takie mieszane uczucia, bo na, na scenie europejskiej pojawiły się nowe siły eurosceptyczne czy eurorealistyczne, czy takie kwestionujące ideę tej, tej, tej kołchoźniczej Unii. Jednocześnie wiele z, wiele z tych nowych tworów, jak, jak partia pana Farage'a, czy, czy, czy pani Le Pen, czy też Jana Korwina-Mikke, Janusza Korwina-Mikke, wypowiada się w takim duchu proputinowskim. Jest wiele takich podobnych sformułowań. U, u Janusza Korwina-Mikke ostatnio się pojawiły tezy wyjęte żywcem z propagandy rosyjskiej. I wydaje się, że, że Putin po prostu chce rozbijać Unię przez te właśnie nowe, nowe, nowe ruchy, co z jednej strony jest, jest dobre, ale z drugiej, ale z drugiej strony wpycha nas w no, jeszcze gorsze nieszczęście albo podobne nieszczęście, jakim jest właśnie ta, ta, ta Rosja z tą kagiebowską władzą i z tą turańską cywilizacją, która, która tam jest. To jest jedno, jeżeli mogę.
To ja może od razu, bo potem zapomnę, o co pan pytał.
Dobrze, dobrze.
Mam dobrą pamięć, ale krótką, to zaraz bym zapomniał. Otóż, wie pan, no, proponuję, żebyśmy trochę puścili wodze fantazji w tej chwili. Żebyśmy sobie wyobrazili, że jesteśmy Rosjanami. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy Rosjanami, rosyjskimi patriotami. Lubilibyśmy Putina, czy nie? No, szczerze, no. Popierali, byłby pan Rosjaninem, myślałby pan tak jak Rosjanie. Proszę? Nie, nie, dlaczego słowiańskim Mongołem? Proszę pana, no nie wiem skąd takie poczucie wyższości u pana nad Rosjanami. Naprawdę nie jest ono w stu procentach uzasadnione. Na pewno są Rosjanie głupsi od nas wszystkich, ale są i mądrzejsi. Także myślę, że, myślę, że pogarda dla jakiegoś narodu nie jest najlepszym doradcą, bo to lepiej jest nie doceniać, zwłaszcza jeśli my jesteśmy sąsiadem, a nawet uważamy się za przeciwników, to lepiej jest troszeczkę przeceniać przeciwnika, niż go lekceważyć, bo potem jest to bardzo przykre rozczarowanie. Ale to wracam do tego pytania, czy gdybyśmy byli Rosjanami, to byśmy popierali Putina, czy nie?
Bo to, to też Putin jest prezydentem Rosji, a nie prezydentem Polski. Dlatego oczywiście je, i jeżeli na przykład Janusz Korwin-Mikke powiada, że nie ma powodu, żeby obrażać Putina, no to rzeczywiście nie ma powodu. Można zanalizować jego politykę, czy ona na przykład w perspektywie nie stwarza dla Polski jakiegoś niebezpieczeństwa, ale takich analiz akurat brakuje w takim przekazie medialnym, bo tam ten przekaz medialny jest zdominowany przez wymyślanie Putinowi. A tymczasem, o ile nasz pan minister Sikorski, który no, mógłby jeszcze się wiele nauczyć od Putina też, chyba, wymyśla Putinowi, ale Putin, a z Putinem rozmawiają i premier Cameron, i premier, i prezydent Francji Hollande, i wreszcie Obama rozmawia z nim, i nasza złota pani z Berlina, to ja z tego wyciągam wniosek, że widocznie oni myślą, że nie da się uprawiać polityki takiej naprawdę, nie tam pokrzykiwać i tak dalej, bez jakiegoś modus vivendi z Rosją. Alternatywą jest oczywiście wojna, ale obawiam się, że wojny z Rosją nikt nie chce, bo nawet prezydent Obama, który przyjechał do Warszawy, żeby nas obsypać komplementami, które go nic nie kosztują, no to tym łatwiej mu to przyszło. Powiedzieć, że jesteśmy najlepszym przyjacielem. Tylko widzi pan, ja nawet w, w tym feliotonie do Radia Maria tak zdementowałem takie fałszywe pogłoski, że to nie Obama przyjechał, tylko cyborg taki wyprodukowany specjalnie. I myśl, tak sam trochę myślałem, że to za daleko ten żart się posunął, ale potem okazało się, że nie. Że te podejrzenia, że on jest cyborgiem, to wcale nie są takie wyssane z palca. Bo jeden czytelnik, ja mam takich tajnych współpracowników, no nie było lustracji, to co będę sobie żałował, prawda? Więc jeden czytelnik nadesłał mi przemówienia, fragmenty przemówienia Obamy we wszystkich krajach, które on odwiedził. I w każdym kraju powiedział, że to jest najlepszy sojusznik Ameryki, najlepszy przyjaciel. Więc myślę, że cyborg nie zrobiłby niczego innego. Otóż yy, wydaje mi się, że zapanowała taka trochę dziwaczna, dziwaczny sposób dyskutowania o polityce, że jak ktoś Putinowi nie wymyśla, no to jest ruskim agentem. Ja muszę powiedzieć, że ja też zostałem mianowany ruskim agentem przez kolegów dziennikarzy z Frondy. Oni są bardzo pobożni, ale nie, znaczy Słuchają, jak to się mówi, słuchają pana, tylko nie bardzo wiadomo którego. Czy tego z, z niebios, czy tego z Czerskiej. No i jak tego z Czerskiej, to tam czasami to widać. Otóż powiem tak. Pamiętamy deklarację prezydenta Obamy, żeby nie sięgać zbyt głęboko, chociaż nie, trzeba sięgnąć trochę głębiej. Mianowicie do dwunastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. dwunastego września dziewięćdziesiątego roku został podpisany w Moskwie traktat dwa plus cztery, który likwidował okupację Niemiec. Niemcy do dziewięćdziesiątego roku były państwem okupowanym. I stworzył warunki do zjednoczenia Niemiec. Niemcy od dwunastego września dziewięćdziesiątego roku odzyskały swobodę ruchów w Europie. I doktryna niemiecka, polityczna niemiecka i doktryna polityczna francuska jest taka sama, chociaż motywowana innymi czynnikami. To się, to jest doktryna europeizacji Europy, która polega na tym, żeby stopniowo wypychać, ale cierpliwie i metodycznie, ale tak delikatnie, bo to nie jest łatwe, wypychać Stany Zjednoczone z polityki europejskiej. Motywowane to jest w przypadku Niemiec i w przypadku Francji czym innym. W przypadku Niemiec tym, że Niemcy to jest państwo poważne i nie zapomniały, że dwa razy przegrały wojnę na skutek interwencji amerykańskiej. I Niemcy tego Amerykanom nie zapominają, bo taka jest natura państwa poważnego. Francja inaczej. Ja kiedyś rozmawiałem z pewnym takim Francuzem i mówię mu, panie Markizie, jeśli prawdą jest to, co Hegel mówi o duszy narodów, jeśli istnieje coś takiego, to mówię, Francja ma duszę kobiety. Francja ma duszę kobiety i pytam, najlepiej to widać na przykładzie stosunku Francji do Ameryki. Francja Ameryki nie lubi. Nie lubi. Właściwie z jednego powodu, że Ameryka dwukrotnie widziała Francję upokorzoną. I Francja nie może jej tego darować. To trudno to zrozumieć, ale tak jest. Proszę mi wierzyć na słowo. Ja trochę Francuzów znam. Ale ta, i tak jest. I w każdym razie tak czy owak, europeizacja Europy. Ameryka oczywiście nie chce tego, nie chce tego, bo tym bardziej, że po dziewięćdziesiątym roku, po dwunastego września dziewięćdziesiątego roku Niemcy wróciły do linii politycznej kanclerza Bismarcka, która polega na zarządzaniu Europą w porozumieniu z Rosją.
Taki był. To Hitler odstąpił, Wiluś odstąpił, a oni teraz wrócili do tego. Dlatego Niemcy mają strategiczne partnerstwo z Rosją, które wytrzymuje wszystkie próby niszczące, jak dotychczas, zarówno Gruzję, jak i Ukrainę. I Stany Zjednoczone kilkakrotnie właśnie po dziewięćdziesiątym roku próbowały przeciwdziałać, znaczy przeciwstawić się tej linii europeizacji Europy. Pierwszy raz zrobił to prezydent Bush, młody, w dwutysięcznym roku. Pamiętacie Państwo może, że osiem państw europejskich podpisało wtedy coś w rodzaju deklaracji lojalności wobec Stanów Zjednoczonych. Między innymi Polska, Leszek Miller to podpisał. Rzut oka na mapę pokazywał, że te wszystkie państwa, co podpisały lojalkę, leżą na obrzeżach twierdzy Europa. Czyli to jest polityka okrążania Europy, w której Polska oczywiście tam pewną rolę by odegrała. Ale po jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku nastąpiła zmiana priorytetów amerykańskiej polityki. Amerykanie postawili na wojnę z terroryzmem, cokolwiek by to miało oznaczać, i do, te, do, do niej potrzebowały i Niemiec, i Francji, więc o żadnym okrążeniu nie było mowy. Został tylko z tej aktywnej polityki, została tylko resztówka taka w Europie Środkowo-Wschodniej. Amerykanie tutaj nie zrezygnowali i nadal prowadzili politykę ekscytowania zarzewia, rozniecania zarzewia konfliktu między Cesarstwem Rosyjskim i Cesarstwem Niemieckim. Nie trudno zrozumieć dlaczego. Dlatego, że jeśli by taki konflikt rozgorzał, to Niemcy musiałyby prosić o przyjaźń Stany Zjednoczone. I Stany Zjednoczone tę przyjaźń by Niemcom zaoferowały, ale na swoich warunkach. I znowu by, że tak powiem, kierowały polityką europejską. Co jest z punktu widzenia niemieckiego, z punktu widzenia francuskiego, no po prostu najgorszą rzeczą z możliwych. Znaczy może nie najgorszą, ale złą rzeczą, niepożądaną. I do tego, do tej polityki ekscytowania zarzewia konfliktu w Europie Środkowej i Wschodniej Amerykanie potrzebują dywersantów. I trzech dywersantów się zgłosiło. Gruzja, Ukraina i Polska.
Nie mówię, że to był błąd, bo to nie jest sprzeczne z polskim interesem państwowym generalnie, chociaż funkcja dywersanta nie jest, powiedzmy sobie, zaszczytna, ale no, nikt nam lepszej nie proponuje, więc trzeba lubić to, co się ma, prawda, i tyle. Błędem prezydenta Kaczyńskiego, który w tę politykę się zaangażował, nie było to, że się zaangażował, tylko że się zaangażował za darmo. Podjął się ryzykownej roli amerykańskiego dywersanta w Europie Wschodniej za darmo. I kiedy izraelski prezydent Peres przekonał prezydenta Obamę do wycofania elementów tarczy antyrakietowej ze środkowej Europy, w ogóle wycofania się z aktywnej polityki, to był ten sławny reset amerykański w stosunkach z Rosją, no to Polska została, że tak powiem, zupełnie jak pijane dziecko we mgle na lodzie. No i musieliśmy na gwałt rozpocząć dyplomację ikonową z, Sowieci- z Rosjanami. Jeszcze siedemnastego września była ta deklaracja Obamy dwa tysiące dziewiątego roku. Jeszcze nie ucichły jej echa, a już z klasztoru świętego Niła w Rosji przybyli na Jasną Górę świątobliwi mnisi, którzy poprosili, żeby dać im kopię obrazu Matki Bożej Częstochowskiej. I oni tam ją umieszczą w Rosji, gdzieś tam otoczą kultem i tak dalej. I tak się stało. To zapoczątkowało w stosunkach polsko-rosyjskich okres dyplomacji ikonowej. Ja to używam tego określenia przez analogię do dyplomacji ping-pongowej, jaka była w siedemdziesiątych latach między Chinami i Ameryką. Chiny nie miały żadnych stosunków dyplomatycznych ze Stanami Zjednoczonymi, a trzeba było jakoś zakończyć wojnę w Wietnamie. No i rada w radę uradzono, żeby nikt nie stracił prestiżu, że wyślą, że Amerykanie wyślą do Pekinu drużynę ping-pongową. No i ktoś będzie musiał ich odebrać z lotniska, tam gdzieś zawieźć do hotelu. No i tak się zaczęło i tak potem aż do stosunków dyplomatycznych. Więc tutaj tak samo okres dyplomacji ikonowej został rozpoczęty, który został uwieńczony, a w międzyczasie jeszcze, rok później, dziewiętnastego listopada, na szczycie dwa tysiące dziesiątego roku, na szczycie NATO w Lizbonie, zostało ogłoszone strategiczne partnerstwo NATO-Rosja. Bo strategiczne partnerstwo NATO-Rosja to oznacza, że całe NATO, cały Pakt Północnoatlantycki pozostaje w strategicznym partnerstwie z Rosją, co rodzi skutki dla wszystkich uczestników paktu, między innymi dla Polski. No nie może być tak, że cały, całe NATO jest w strategicznym partnerstwie, a tu Warszawa staje dęba i mówi o takiego. Nie.
No to bez, no bez sensu, tak nie może być. W związku z tym, skoro strategiczne partnerstwo, to dyplomacja ikonowa. I w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku, pamiętacie Państwo, bo na, do Warszawy przyjechał patriarcha Moskwy i Wszechrusi Cyryl, który z arcybiskupem Józefem Michalikiem podpisał na Zamku Królewskim deklarację o pojednaniu narodów polskiego i rosyjskiego. Mimo że biłgorajski filozof, jego trzutka stoi na nieubłaganym gruncie konstytucyjnego rozdziału Kościoła od państwa i S L D to samo, to mimo chociaż tę deklarację o pojednaniu, a więc deklarację par excellence polityczną, podpisali reprezentanci dwóch kościołów, żaden z nich nawet nie pisnął. Widocznie mieli od oficerów prowadzących przykazanie: no, morda w kubeł, ani słowa, bo jak tu, jak, jak to mówi, mówił Voltaire, kiedy padyszachowi wiozą zboże, kapitan nie troszczy się o wygody, jakie mają myszy na statku. Prawda? Więc Palikot wtedy musi cicho siedzieć, bo inaczej dostanie takiego kopa, że się nawet w Królestwie Niebieskim nie opamięta. No tak to jest. No i podpisali tę deklarację o pojednaniu polsko-rosyjskim. Tyle tylko, że wkrótce potem prezydent Obama doznał straszliwego upokorzenia na oczach całego świata. Doznał straszliwego upokorzenia za sprawą zimnego ruskiego czekisty Putina w Syrii. Bo co prezydent Obama tam obiecał bezbronnym syryjskim cywilom? Prezydent Obama obiecał bezbronnym cywilom syryjskim, że jak zostanie, że takim granicznym, brzegowym warunkiem interwencji zewnętrznej w Syrii będzie użycie broni chemicznej. No to bezbronnym cywilom nie trzeba było dwa razy tego powtarzać. Użyli sarin, sarinu przeciwko cywilom prawdziwym. I prezydent Obama, no słowo się rzekło, kobyłka u płotu, no ale się okazało, że ani Niemcy, ani Francja, ani nawet Wielka Brytania, najwierniejszy sojusznik Stanów Zjednoczonych, nie chce brać udziału w tej. I prezydent Obama z podkulonym ogonem, no z wielką konfuzją, bo ci bezbronni cywile w Syrii po prostu byli, nie ukrywali swojego rozgoryczenia. Powiedzieli, że Obama to jest cymbał, że to w ogóle nie ma co z nim, nic nie można z nim uzgodnić. I w związku z tym, no po takim rozgoryczeniu, ja dopuszczam myśl, że wielka polityka bywa często inspirowana małymi uprzedzeniami.
Jak ty mi tak, to ja ci tak. I stąd pan Piotr Poroszenko dostał pozwolenie na to, żeby sobie kupił przewrót polityczny. No i, i tego. I Rosjanie natychmiast skorzystali z okazji. Natychmiast skorzystali z okazji. Wzięli od Ukrainy Krym i roz, pod, podekscytowali wojnę domową na uprzemysłowionych wschodnich rejonach. I z tego, co jadąc tutaj przeczytałem, pan Piotr Poroszenko podobno będzie rozmawiał z separatystami. To znaczy, że oni zmieniają już status swój z terrorystów na wysoką, układającą się stronę. No to znaczy, że Putin osiągnął wszystkie cele na Ukrainie swoje. Wszystkie cele osiągnął na Ukrainie swoje. Więc wymyślanie mu w tej sytuacji po naszej stronie jest po prostu to gówniarstwo. Gówniarstwo. Można oceniać tę politykę, że to jest groźne, że to jest niebezpieczne, że to jest takie, że to jest śmakie, ale nie wymyślać mu, bo to po prostu nic w naszej wiedzy w niczym nie poszerza. Tym bardziej, że mamy państwo rozbrojone i no, nawet byśmy Białorusi nie stawili żadnego oporu, a co dopiero mówić tym. Więc oczywiście łatwo jest powiedzieć, że ruski agent, że to, ja się specjalnie nie przejmuję takimi epitetami, przynajmniej w stosunku do mnie, dlatego że jest takie środowisko skupione wokół tygodnika Myśl Polska. Tak, endokomuna ja ich nazywam. No to oni mnie uważają za rusofoba strasznego. No, a do ruskich to ma uprzedzenie po prostu. Więc skoro jest i tak, i tak, to znaczy, że chyba jest dobrze, że to ja jestem w środku, tak jak ma być. Natomiast jeszcze by tego brakowało, żebym się przejmował opiniami naszej stokrotki resortowej, Moniki Olejnik. Przecież ona mówi nie od siebie, tylko ona mówi to, co jej wojskowe służby nadają, a te wojskowe służby to Bóg wie komu służą. Na pewno nie Polsce. Na pewno nie Polsce. Bo gdyby służyły Polsce, to nie zadowalałyby się napiwkami od C I A w rodzaju piętnastu milionów dolarów za stanie na świecy i usługi kuplerskie w Kiejkutach. Po prostu kupa gówna do wynajęcia. Nie szanuję ich. Zawsze, zawsze, zawsze to towarzystwo służyło komu innemu i tak już mają. Ta cała soldateska. Nie szanuję ich. Bo, i to ja to mówię publicznie, to wcale się z tym nie kryję. Jeszcze by tego brakowało, żebym udawał, że ich szanuję.